Jestem na dworcu Bus Sur i czekam na autobus do Ushuaii.
I think like the big ones are York and yeah. Oh, I see. And that's like
Wjeżdżamy na prom.
Yeah.
Przeprawa w tym miejscu ma 4600 metrów.
Przekraczanie granicy w San Sebastian. Przykład debilizmu na końcu świata. Granica to już Argentyna. Około 100 kilometrów przed Ushuaia krótki czas na lunch. Po kilkunastu godzinach pięknej trasy z Punta Arenas do Ushuaii zastała mnie taka pogoda, a tylko jestem tutaj 2 dni. I co tu robić?
Ese no. Ayer no hablaba con nadie.
No tak, jak się nie ma kasy, to niestety tak to wygląda. Ale się lepiej poznaje świat. Przyjedziesz, człowieku, cały kawał świata i zastajesz taką pogodę Ushuaia.
Es de muñecos de cera.
Hi. Sí.
Y es en una galería. Esto es grande.
De esta preparación, yo saco esta preparación, puedo sacar una.
Se está filmando, ¿eh?
Unara.
Yo me atrevo a decir que...
Si voy de visita solamente y ya.
Vale.
Cynamon.
Un mes y
No, es húngara. This isn't cinnamon rolls.
Wschód słońca w Ushuaia. Jest godzina 7:24. Wczoraj lało, a dzisiaj może być ładna pogoda. Cieśnina Beagle. Wczoraj była okropna pogoda. Przysypało śniegiem góry, deszcz padał. No a teraz próbuję gdzieś wejść wyżej, żeby coś z góry zobaczyć, bo czasu zostało mało. Jeden dzień w plecy, jak to się mówi. Po tym długim, mocnym deszczu nie wiadomo, jak będzie wyglądał szlak. Nie wiadomo, dokąd tylko dojdę. Jak nie wejdziesz wyżej, to nic nie zobaczysz. Wszystko zasłaniają budynki. Słyszałem od jednego gościa, że dopiero za czwartym razem udało mu się trafić na piękną pogodę. Ale ja jestem z Polski, a on był Argentyńczykiem, więc jaki problem? Jak dobrze, że zabrałem porządną czapkę, bo bym naprawdę zmarzł w głowę. Jeśli nie przeznaczysz 30-40 dolarów na nocleg, to nie ma co tu przyjeżdżać. Tak jest zawsze, by wydostać się z brzydkiego miasta ruchliwego. Wydziergali kawał lasu na stoku i zrobili osiedle. W Argentynie jest wszystko drogie, a szczególnie tutaj na tej ziemi ognistej.
No cebula jest droższa niż u nas. Jakby licząc po kursie bankowym to 2 dolary kilogram. A na czarnym rynku dolar stoi 3,40, 3,60. Było zawsze tak, że wypędzali tych biednych ludzi na obrzeża, na jakieś wzgórza. Potem ten teren stawał się atrakcyjny. No i znowu ich wypędzali, bo budowali tam jakieś hotelowce, apartamentowce, tak w Rio de Janeiro, São Paulo. Z tego portu wypływają w kierunku Antarktydy turystyczne statki. 7000 dolarów kosztuje taki dwutygodniowy rejs. Nazwa cieśniny Beagle wzięła się od nazwy statku, który opłynął świat dookoła przez 5 lat. Na statku tym płynął Karol Darwin. Wyszedłem na szlak i tak trzeba będzie teraz pół kilometra iść stromo pod górę. Jest ślisko. Gorzej będzie, jak będzie się schodzić. Muszę zdecydować, czy warto się wspinać. Zrezygnowałem z wejścia, bo to 500 metrów wśród tych drzew, ślizgo, mokro i stromo. Szlak jest na mapie, a w rzeczywistości tam chyba nikt nie chodzi. Gorzej byłoby, jakbym musiał schodzić. Nie ma sensu. Mokro, za mokro jest. Ślisko. Kicia. Znalazłem taki skrót w dół. Nie trzeba robić zakosów. Na każdym kroku psy, ale nie są groźne. Dobrze utrzymane, wypasione. Na mnie oczywiście szczekają. Ten jest piękny. Obwąchają i dają spokój. Słońce z trudem przebija się przez chmurki.
Psy, jak widzę, nudzą się, bo jest ich tutaj naprawdę setki przy każdej posesji. Na szczęście nie są groźne. Malutka chatka. Kończy się jesień, przychodzi powoli zima. A tutaj tak piękne kwiaty. Nie wiem, czy to nie rudbekie, jakieś dziwne albo inne. To jest szlak. Robię skróty. Jest mokro i ślisko. 30 godzin deszcz padał, to co ze śniegiem. Zrezygnuję z tych skrótów, bo te ścieżki, te szlaki to są rzeczki, które płyną, kiedy leje deszcz. I w niektórych miejscach jest błoto powyżej kostek. Nastawiali tych hoteli, więc jest tu duży ruch taksówek. To drzewo wygląda jak nasz polski berberys, ale nie ma kolców, listki są bardzo grube i się teraz przebarwiają na kolor żółty i w czerwony. To jest bardzo podobne, ale listki są cieńsze. Klimat surowy, chociaż tu zim takich trzaskających mrozów nie ma. Pogody nie miałem specjalnie takiej, jakbym chciał, ale za to będę mógł powiedzieć, że byłem w takim miejscu jak Ushuaia czy Kamczatka.
Dokładnie według GPS-u do przylądka Horn stąd jest 147 km. W linii prostej, tak patrząc na te wyższe drzewo.
Ulica, przy której zatrzymałem się. Nie mam szczęścia do pogody. Wyjeżdżam z Ushuaia do Punta Arenas. Jest godzina 8 rano.
Przepływamy cieśninę Magellana w najwęższym miejscu. Tak dmucha, że nie szło utrzymać kamery. Byłem tam na pokładzie u góry. Z tej strony jest wejście do cieśniny Magellana od Oceanu Atlantyckiego. Ale dzisiaj to nic nie widać. Szerokość w tym miejscu cieśniny ma 4,5 kilometra. Ostatnia noc w Punta Arenas w hotelu Entrevientos. Jutro rano wyjeżdżam do Puerto Natales, około 250 km na północ.